Hej, hej, witam was, moi kochani, na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Bardzo miło mi was powitać na moim kanale, moi drodzy. Zanim przejdziemy do tego, co dzisiaj, czyli do 24 godzin, moi drodzy, nie zapomnijcie o łapce w górę. <coughs> Przepraszam. <coughs> Nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, jeśli jesteście nowi i już tutaj zajrzeliście. Zostańcie, oglądnijcie do końca, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Także dla was, stali widzowie, tak samo dawajcie znać w komentarzach swoją opinię, wydajcie na to, jak to o tym myślicie, jak na to macie pogląd. Zachęcam was do tego. Także jeśli chcecie mnie też wesprzeć, pamiętajcie, jest taka ikonka wesprzyj, tam naciskacie, tam jest poziom wsparcia, jaki chcecie, tak mnie wspieracie, za to będę wam bardzo wdzięczny. Wracając do tematu, proszę was bardzo o to, żebyście mnie oglądali do końca, nie wychodzili, dlatego żeby to nie było jako porzucenie filmu. Tyle w temacie i zapraszam oczywiście do komentowania. Nie zapomnijcie o tym, bo to wiecie, jest bardzo ważne, żeby dać tę łapkę i skomentować. A, i udostępniajcie mnie na swoich forach społecznościowych, dlatego że być może uda nam się komuś pomóc albo go wesprzeć, nieświadomie. Nieczęsto wiemy, że ktoś ma problem, czy może nam się wydawać. Jak to udostępnimy ten kanał na swoim forach społecznościowych, może komuś uda nam się pomóc. Dobrze, przechodzimy. Fragment książki 24 godzin na dobę na dzień 21 stycznia. Aby zrozumieć istotę programu AA, musimy rozważyć wiele spraw i niejako przestawić nasze myślenie. Święty Paweł rzekł kiedyś: odmienili siebie przez odnowę umysłów swoich. Musimy uczyć się myśleć uczciwie i prostolinijnie, zmieniać nasze chore myślenie na myślenie trzeźwe. Musimy przyjąć nowy sposób widzenia rzeczywistość, nim trafiliśmy do AA, widzenia rzeczywistości. Nim trafiliśmy do AA, szukaliśmy sztucznej podniety i wszystkiego tego, co niesie ze sobą picie. Wówczas takie życie wydawało nam się całkiem normalne, ale teraz, gdy patrzymy wstecz, uznajemy je za całkowite przeciwieństwo normalnego życia. Prawdę mówiąc, zdaje się ono istnym szaleństwem. Czy moje myślenie zmieniło się z pokrętnego i chorego na trzeźwe i normalne? Medytacja. Bez lęku wkroczę w nawet najbardziej wypełniony obowiązkami dzień. Wierzę, że Bóg jest ze mną i czuwa nad wszystkim. Ufność, jaką pokładamy w Bogu, przyjmę z Przyjmę za wiodący motyw całego pracowitego dnia. Niczym nie muszę się martwić, ponieważ pomaga mi sam Bóg. Jego opiekuńcze ramiona rozpościerają się nade mną. Znajdę w nich ukojenie i odpoczynek, nawet jeśli dzień będzie pełen wydarzeń. Modlitwa. Modlę się o spokój, opanowanie i równowagę. Modlę się, aby sprawy i dobra doczesne nie odwodziły mnie od rozwoju duchowego. Jeszcze raz przeczytam 24 godziny na dobę. Aby zrozumieć istnienie programu AA, musimy rozważyć wiele spraw i niejako przestawić nasze myślenie. Święty Paweł rzekł kiedyś: odmienili siebie przez odmowę umysłów swoich. Musimy uczyć się myśleć uczciwie i prostolinijnie, zmieniać nasze chore myślenie na myślenie trzeźwe. Musimy przyjąć nowy sposób widzenia rzeczywistości. Nim trafiliśmy do AA, szukaliśmy sztucznej podniety i wszystkiego tego, co niesie ze sobą picie. Wówczas takie życie wydawało nam się całkiem normalne. Ale teraz, gdy patrzymy wstecz, uznajemy je za całkowite przeciwieństwo normalnego życia. Prawdę mówiąc, zdaje się ono istnym szaleństwem. I pytanie, czy moje myślenie zmieniło się z pokrętnego i chorego na trzeźwe i normalne? Moi drodzy, bezapelacyjne. Czy do końca? Sam nie jestem tego pewien, bo ja cały czas nad tym pracuję. Ale zauważając, przepraszam, wróćmy, zaczynając od nowego. Artur, nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Moi drodzy, odpowiadając na pytanie, czy moje myślenie zmieniło się z pokrętnego i chorego na trzeźwe i normalne? Bezapelacyjnie. Zmieniło się i zmienia cały czas. Bo nie jestem święcie przekonany i nie dam sobie rąk uciąć, bo mogę bez nich chodzić, że całkowicie zmieniło się moje myślenie z tamtego na to. Staram się bardzo mocno. Ja, jako sam istna jednostka człowieka, nie mogę stwierdzić, czy to moje myślenie się zmieniło. Ale słuchając rozmowy z innymi, rozmawiając z innymi alkoholikami, patrząc na to, co oni o mnie mówią, jak oni się wyrażają o mnie w rodzinie, u znajomych, już widzę, że te moje zmiany są inne, te mojego zachowania. Moje myślenie weszło na inny tor, czyli chodzenie na meetingi, uczestniczenie na meetingi, rozmowa z drugim alkoholikiem, osobą uzależnioną, rozmowa z terapeutami, psychologami, psychoterapeutami, psychiatrami. Dużo mi pomogła. Bo tak, moje chore myślenie było straszne, strasznie było moje chore myślenie, bo ja to sam pamiętam. No i pijanego tego myślenia, tak? Bo teraz myślę trzeźwo, racjonalnie, myślę tu i teraz, staram się nie na raz. Już powtórzyłem to wcześniej, że tutaj nieraz, że nie staram się, jeśli wchodzić w kimś rozmowę, jeśli znam temat, a Nie staram się szybko reagować, bo ja jestem taki, że jak szybko reaguję, mój słowotok powoduje, że wpadam w błędne koło i czasami się plączę i nie wiem co. Ja muszę na spokojnie przeanalizować, uspokoić się, wyciszyć i wtedy mogę powrócić do rozmowy. Ale tylko na spokojnie. Bo ja wiem, że tu i teraz, jeśli zacząłbym cokolwiek myśleć mówić, mógłbym się po prostu zaplątać w tym wszystkim. A ja tego nie chcę. Nie chcę po prostu, co mi ślina na język przyniesie, mówić. Ja chcę się zastanowić nad tym, co mówię, nad tym, jak się wyrażam, nad swoim zachowaniem, postępowaniem po to, aby nikogo nie urazić, też nie zrobić z siebie jakiegoś tam durnego człowieka. Także moje to jest takie zdanie. Także praca nad sobą, nad tą swoją trzeźwością, nad tymi swoimi poglądami to jest ciężka praca. Bo trzeźwy umysł naprawdę ciężko opanować. Ja trzeźwieję, moi drodzy, już dopiero trzeźwieję te parę latek, ale no, widzę postępy tego. Widzę sam po sobie, nawet zauważam. Nie chwaląc się, też widzę sam po sobie. Bo jedną sprawą jest to, że daliśmy, wiecie, że wszedłem na meetingi, muszę mówić o sobie, że wszedłem na meetingi, oddałem się ludziom, ale też ja od nich się uczyłem. I ja do siebie to wziąłem i wprowadziłem pomimochodem gdzieś tam w moje życie. I sam widzę, że jeśli postępuję według tych 12 kroków swojej moralności, pokory, to widzę, że postępy, widzę te bardzo dobre postępy. Nikt mi nie zarzuci, że jestem taki i owaki, bo ja kłamię, ja oszukuję. Tak jak to było moje pijane myślenie, nakręcić, nałobuzować, żyć w tej swojej bańce, wydawać mi się, jak ten jestem zarąbisty i wszyscy mają mnie kochać dookoła, bo Artur jest kurczę, bo Artur tak chce i Arturowi tak się wydaje, że tak jest, bo Artur jest zabawny, Artur jest fajny, Artur jest pomocny, Artur często dawał się wykorzystywać właśnie po to, żeby być w centrum uwagi, być z kimś. Te myślenie, moi drodzy, się zmieniło. Już nie ma tego Artura. Artur teraz jest tutaj, siedzi, trzeźwiejący człowiek, myślący inaczej, pomagający ludziom, ale jeśli ktoś mnie wykorzysta, zrobi to raz albo dwa razy. Już więcej razy się nie dam wykorzystać. No także, moi drodzy, tak to wygląda moje trzeźwe myślenie. Z mojego punktu, z mojej perspektywy, bo tak jak mówię, ja sam tego nie mogłem osądzić, ale jeśli ludzie na meetingach mówili, słuchaj, robisz tak źle, robisz tak źle, zrób to z sobą tak, spróbuj tak zrobić, wprowadź to. Zobacz, to nie szkodzi, czy terapeuta, czy psycholog, czy psychoterapeuta. Ja zacząłem to wprowadzać i mówię, wow, kurczę, widzę efekty. Widzę, że nie muszę jednak kręcić, kłamać, widzę, że jednak nie muszę kombinować, zachachmęcać czegoś, bo wcale mi to do życia nie jest potrzebne. Jednak to życie moje się uspokoiło, wyluzowało, czyli te napięcie tego tego mojego chorego myślenia w tej mojej bańce żyć, żeby utrzymać tą moją chorą bańkę, moją świadomość, jaki to Artur nie jest zarąbisty, jest bardzo, bardzo ciężkie. To napięcie jednak jest cały czas z nami wtedy. A teraz, gdy nie muszę nikogo udawać, gdy nie muszę nic nikomu udowadniać, nie muszę starać się nikomu na siłę coś pokazać, wystarczy, że sobie udowadniam, wystarczy, że nad sobą pracuję. Jeśli ja nad sobą pracuję i dla siebie pracuję, to wszystko wokół mnie się zaczyna układać. Tylko mówię, nie było tak hop siup tu i teraz. Potrzebowałem na to czasu, bo na meetingach też dostawałem po łapkach, też dostawałem od innych ludzi po łapkach. Rozmowa, rozmowa i poznawanie innych metod. I wprowadzanie co niektórych w swoje życie, wdrożenie ich bardzo dużo mi pomogło. Teraz mogę iść i porozmawiać z każdym i się wcale tego nie wstydzę. Chyba że nie chcę, bo nie potrzeba mi tych negatywnych emocji, gdzie i tak wiem, że się odbije od ściany. Bo ktoś stwierdzi, że on i tak wie lepiej i on lepiej umie, no to po co ja mam z siebie wypruwać wszystko, jak i tak wiem, że to się odbije od ściany. Także akceptacja, akceptacja danej sytuacji. To jest właśnie te myślenie, na które wszystko wpływa. Także ja dziękuję, że trafiłem właśnie na tych ludzi. Dziękuję, że ktoś postawił mi ich na mojej drodze. Wcale teraz nie żałuję, że przeszedłem tą drogę. Że jednak było ciężko, bo czasami nawet i łzy leciały. Ale to wszystko zdobywałem ku dobru sobie. Ja to sobie uświadomiłem i mi z tym jest bardzo dobrze. Także moi drodzy, kończę na dzisiaj. Tyle w moim temacie, co o mnie. Mam nadzieję, że dacie mi znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, jak wy o tym macie nakierowanie, jak wy na to patrzycie, jak wy na to spojrzycie, jak wy na to do tego podchodzicie. Bardzo mi na tym zależy. Bardzo lubię czytać, co wy opisujecie i co wy o tym myślicie. Także ja wam dziękuję. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do kolejnego i do zobaczenia w trzeźwości. Trzymajcie się, moi drodzy.